Witajcie w kolejnym odcinku Kurovloga. Dzisiaj będzie trochę o naszej wegańskiej ofercie. A mianowicie rozszerzyliśmy w Kurze ofertę wegańską. Mamy w tej chwili po pierwsze 5 różnych kanapek, które są w wersjach wegańskich. Po pierwsze mamy bułki wegańskie, niemaślane, a w środku kanapki zamiast kurczaka jest takie grubo panierowane tofu wędzone. Do tego kompozycja kanapek zrobiona jest tak, żeby omijać sosy niewegańskie i inne składniki. Jeżeli chodzi o bułki wegańskie, są one trochę inne, po prostu nie są to bułki maślane i też są inne z wyglądu, natomiast w smaku bardzo dużo osób mówi, że smakują po prostu tak samo. No taka bułeczka wygląda w ten sposób. Jest posypana jakimiś otrębami na wierzchu. Do tego mamy już od jakiegoś czasu, natomiast teraz przerobiliśmy formę, zestaw ze stripsami wegańskimi. Stripsy zrobione są z takiego gotowego produktu, który się nazywa kurczak. Jest to mieszanka tak naprawdę seitana z fasolą. My z tego kroimy stripsy, a potem je smażymy. W tej chwili stripsy wychodzą nam ładniejsze, większe, bardziej chrupiące niż wychodziły nam dopiero co? Ponieważ wprowadziliśmy drobną zmianę, a mianowicie po drodze zamaczamy je jeszcze w takim cieście naleśnikowym na samych wegańskich produktach. Po pierwsze wprowadziliśmy wegańską ofertę, żeby nie wykluczać osób, które chcą przyjść razem z mięsożercami do kury. Natomiast tak jak często też powtarzałem, naszym głównym atutem są sosy i dodatki. W związku z tym to też nie było problemu przerobić odrobinę kanapki tak, żeby były pyszne, podmieniając tutaj składnik mięsny. W kanapkach korzystamy z wędzonego tofu, ponieważ ma ono trochę taki głębszy smak, a samo to tofu jest dość grubo panierowane i smażone w oleju. Jeżeli chodzi o wybór wegańskich sosów, to nie są jeszcze one pooznaczane w żaden sposób w menu, natomiast jeżeli chodzi o opcje wegańskie, to na pewno tak. Sos barbecue jest wegański, sos teriyaki u nas jest wegański, Challenger jest wegański, mango barbecue, mango habanero i Korean barbecue są sosami wegańskimi. Jeżeli chodzi o dipy, żaden z nich nie jest wegański, natomiast robimy też taki odmianę sosu buffalo mayo w wersji wegańskiej na wegańskim majonezie. Tutaj wymieniłem sosy stricte wegańskie, bo jeżeli komuś nie przeszkadza to, że w jego sosie będzie miód, A to już zależy tak naprawdę od indywidualnego podejścia, to ta oferta się rozszerza, bo tak naprawdę niektórzy weganie jedzą też sosy z miodem, czyli wszystkie te sosy, które mają miód w nazwie, też będą podchodziły pod opcję wegańską. Natomiast nie wykorzystujemy ich stricte w kanapkach, tak żeby nikogo nie skreślać, ale można je domówić do zestawów ze stripsami. Pozycje wegańskie dostępne mamy we wszystkich czterech lokalizacjach, natomiast jak się już otworzymy i przyjdziecie do któregoś z lokali, to zrobimy tego typu wkładkę, która będzie na stołach właśnie z całym menu wegańskim razem ze zdjęciami. Dzięki temu stworzyliśmy sobie taką większą możliwość, gdzie przykładowo pary albo grupy znajomych, które składają się z mięsożerców i z wegan czy wegetarian, mogą naraz zamówić skóry. Sam miałem taki epizod w życiu, że przez kilka ładnych miesięcy nie jadłem mięsa i to, co najbardziej mnie raziło w restauracjach, to przykładowo oferty wegetariańskie czy wegańskie wyglądały tak, że mięsożerca zamawia schabowego z ziemniakami i kapustą, natomiast opcja wegetariańska to są te ziemniaki z kapustą już bez schabowego. Knajpy, które nie specjalizowały się w jedzeniu wegańskim, bardzo często serwowały naprawdę, no, oferta wegańska była fatalna. Natomiast my, myślę, stworzyliśmy coś, z czym spokojnie moglibyśmy konkurować z punktami, które są wyspecjalizowane w ofercie wege. Szczególnie, że no, mało kto robi tak naprawdę wegańską imitację smażonego kurczaka, a tym bardziej nie spotkaliśmy się chyba jeszcze, żeby ktoś do tego w Warszawie używał tofu, tym bardziej tofu wędzonego. Zresztą zobaczcie sami, jak wyglądają nasze wegańskie kanapki.